Relacje z innymi. Wszyscy mówią, jak je poprawić, a co, jeżeli ty tego nie chcesz? Co, jeżeli twoim celem jest bycie jak najmniej lubianym? Zamiast budować relacje, chcesz je niszczyć. Z premedytacją. To jest serio łatwe. W tym filmie podam ci siedem sposobów na bycie nielubianym. Być może któryś z nich już stosujesz. Nawet lepiej. Mniej roboty dla mnie. Gotowy? No to zaczynajmy. Po pierwsze, zawsze przerywaj innym. Nie ma nic lepszego niż osoba, której kompletnie nie obchodzi to, co mówisz. Bądź ludzkim odpowiednikiem TikToka. Nie podoba ci się to, co mówi twój rozmówca? Po prostu to zeskipuj i nie czekaj, aż ktoś skończy. Przecież ty masz coś ważnego do powiedzenia. Obiecuję ci, że każdy to doceni. Nie chcemy przecież, żeby twój rozmówca chociaż przez chwilę pomyślał, że obchodzi cię to, co mówi. Dlatego zawsze mów to, co ślina na język przyniesie. Nie dawaj innym kończyć zdania, a zobaczysz, jak szybko ludzie przestaną ci cokolwiek odpowiadać. Jak już o tym mowa, pamiętaj, żeby mówić tylko o sobie. Nie pozwól, żeby rozmowa chociaż na chwilę zeszła z najważniejszego tematu. No, czyli ciebie. Jeżeli rozmowa nie jest o tobie, to jest absolutna strata czasu. Przecież nie interesuje cię co u innych. To twoje myśli i twoje uczucia są najważniejsze. Więc spraw, żeby inni też to zrozumieli. A ktoś opowiada historię, jak wszedł na jakąś górę? Ach tak, ja byłem na wyższej i to jeszcze na samych gaciach i bez butów. Daj mu do zrozumienia, że dla ciebie to naprawdę nic wielkiego. No bo znowu, to ty jesteś najważniejszy. Nigdy nie pozwól, żeby ktokolwiek poczuł się interesujący. Twoje życie zawsze musi być ciekawsze. Kolejna rzecz. Podczas rozmowy nigdy nie okazuj uczuć, szczególnie pozytywnych. Nie chcemy, żeby ktoś przypadkiem pomyślał, że cię to obchodzi. Bądź emocjonalnie płaski najbardziej jak to możliwe. Ludzie to po prostu kochają. Nieważne, czy ktoś właśnie się oświadczył, czy stracił pracę, zawsze odpowiadaj tym samym. Mhm, no, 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 fajnie. Nie daj się zwieść. To wszystko tak naprawdę nie ma dla ciebie znaczenia. To nie są twoje problemy, więc daj to innym do zrozumienia. Dosadnie. Za to jest coś, co zdecydowanie ma dla ciebie znaczenie. To, co inni o tobie myślą. Chcesz sprawić, żeby inni czuli się przy tobie niekomfortowo w ekspresowym tempie? Sztuczka polega na tym, żebyś nigdy nie śmiał się z siebie. Nigdy nie przyznał komuś racji, a gdy ktoś opowiada żart, nie śmiej się z niego. Inni uwielbiają poważnych ludzi, więc po prostu taki bądź. Staraj się zawsze zaimponować innym, nawet w najmniejszych rzeczach, a każdą próbę umniejszenia tobie bierz do siebie. Nie pozwól innym wejść sobie na głowę. Nie daj innym żartować z ciebie, bo to pierwszy krok do tego, żeby zaczęli cię poniżać. To teraz prawdziwy klasyk. Unikaj kontaktu wzrokowego pod każdym względem, a najlepiej to podczas rozmowy cały czas patrz się w telefon. Zobacz, jaka jutro pogoda albo czy kalkulator jest na swoim miejscu. Kontakt wzrokowy łączy ludzi. Mówi drugiej osobie, słucham cię i poświęcam ci uwagę. Pff, Totalna bzdura. Przecież nie tego chcemy. Kolejny sposób to na przykład zerkanie na chwilę tylko po to, żeby od razu odwrócić wzrok. Takie zachowanie to prawdziwa definicja braku pewności siebie. Inni to po prostu kochają. Więc jak już tak mówisz o sobie, unikasz wzroku innych i bierzesz wszystko do siebie, ostatnim krokiem jest naśmiewanie się z innych. To najlepszy i najszybszy sposób, jak zniszczyć każdą relację. Ktoś zrobił nieznaczące przejęzyczenie? Pamiętaj, żeby mu to wypomnieć. Nie przepuść mu tego i przypominaj o tym zawsze i wszędzie. Najlepiej publicznie. Niech każdy się pośmieje, wszyscy oprócz twojej ofiary oczywiście. Bonusowe punkty, jak śmiejesz się z wyglądu, ubioru albo tego, jak ktoś mówi. Im większe insecurity, tym lepiej. To jest właśnie twoje pole na stand-up. A na koniec dodaj coś w stylu ja tylko żartowałem albo nie bądź taki wrażliwy. Pasywna agresja to od dzisiaj twoje ulubione narzędzie. Rób tak, żeby nikt nie wiedział, kiedy żartujesz, a kiedy mówisz serio. Niech inni po prostu boją się odezwać, żebyś zaraz nie zaczął ich cisnąć. No i na koniec, jeżeli chcesz być najbardziej toksyczną osobą w pokoju, to krytykuj wszystko i wszystkich. Cały czas. Wszyscy uwielbiamy negatywnych ludzi. Takich, którzy nie widzą żadnych pozytywów i nie potrafią się z niczego cieszyć. W restauracji? Ach, nic mi nie smakuje. Nowy projekt w pracy? Boże, przecież to bez sensu. Ktoś chwali się nowymi butami? Eee, brzydkie. Ja bym takich nie kupił. Im masz bardziej negatywne spostrzeżenia, tym lepiej. Podziel się tym z innymi. Każdy pomysł drugiej osoby krytykuj i gaś w zarodku. Ambicje innych obróć w żart, a na koniec dodaj i tak ci się nie uda. I oczywiście nie zapominaj, żeby wszystko to mówić z wyższością. Ludzie naprawdę kochają osoby, które są wiecznie niezadowolone. To buduje genialną atmosferę, w której każdy chce przebywać. No i pamiętaj, rób tylko to, na co masz ochotę. Mów co chcesz, przerywaj, wyśmiewaj, oceniaj, krytykuj. A przede wszystkim nie daj sobie wmówić, że powinno być inaczej. To wszyscy mają problem, nie ty. Cały świat powinien się zmienić. Ty jesteś idealny. Tyle z mojej strony na dziś. Dzięki i do następnego.